Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Minecraft w kulach. Dzisiaj sobie porobimy yy, parę ciekawych rzeczy typu stół alchemiczny, buduj dom i stwórz potki. E, na początku muszę przygotować teren pod domek. Teren pod domek będzie tamta kula. Czyli muszę wyciąć wszystko, wszystkie liście, wszystko, totalnie wszystko tutaj. Mamy brzoza. <clears throat> Brzoza, brzoza. Dobra, <clears throat> sorry. Mi coś dziś od rana przytyka. Dobra, wypadła mi tu sosna jakaś. Tam jest zwalone drzewo. Zwalone drzewo, zwalone drzewo. To muszę jeszcze ten strumyk w ogóle usunąć. Ajajaj. No wyjdę troszeczkę wyżej jeszcze. <clears throat> A tu drewno będę miał z tego dużo. Jeśli tak patrzę teraz, no to będzie mega dużo drzewa. Ojeju, ile tutaj jest tego drewna w tym. <coughs> No, przepraszam. Pytanie, czy duży ten domek robisz, czy mały? Hmm. Chyba nie będziemy tego, tego domku robić zbyt wysokiego. Bo tu zresztą nie da się zrobić wysokiego domku. Dobra. Tu jest jeszcze jakieś drzewo. Mam pomysł w ogóle, ludzie. Przeniosę sobie łóżko tam. I tak zrobię od razu. Tak zrobię od razu. W ogóle mam jakieś żarcie? Mam. Ty. Weźmy to. Yy. Połóżmy to tam.
Zjedzmy sobie coś i chodźmy spać. No halo. dwanaście deadów. Ohoho. To jest już dużo. Dobra. <clears throat> Drzewa ścięte. Teraz tak, tutaj. I tutaj muszę ściąć. Ciekawe, czy to będzie spadać, czy ja to będę musiał niszczyć. Jestem aż ciekaw. To muszę niszczyć niestety. No, myślałem, że to fajnie będzie. Nie będę musiał niszczyć, ja to kurde muszę to niszczyć. Ojej, a tutaj jest trawy też pełno. Kwiatków. Wszystkiego tu jest pełno. Dobra. Te kwiatki zbierzmy. Pyk. A tylko jaki ten domek zrobić? Czy zrobić taki fajny, żeby tylko był po prostu ten domek, czy... W sensie taki, wiecie, żeby ładnie wyglądał, czy użyteczny domek? Nawet nie wiem, jaki by ten domek wybudować. Ale chyba zrobię, żeby ładnie wyglądał. Chyba tak zrobię. Okej, coś mi wypadło. Tak! Sadzonka brzozy, ludzie! Sadzonka brzozy nam wypadła. Jest dobrze. Czyli kolejne drzewo. Brakuje mi jeszcze... Sosnę mam, to mam. Brzozę będę miał. Czy brązowego dębu.
Dębu mi chyba brakuje tego brązowego, ciemnego dębu. O, ciemny dąb to się nazywa. Chyba tyle. A nie! Ej, to już mam to zadanie zrobione w takim razie. Z tymi sadzonkami, bo mam sadzonki tego drzewa takiego śmiesznego. Akacji. Mam brzozę. Zostało jeszcze tamto, ale tamtego nawet nie potrzebuję. To mam już wykonane kolejne zadanie, tylko muszę posadzić te sadzonki. Tu jeszcze dużo tych liści zostało, ojeju. To środek dnia już jest. <clears throat> Dobra, tutaj, tu paręnaście kwiatków jeszcze zostało. W sumie szczerze to jeziorko może zostać. Bo tego domku nie wiadomo, jak ja wielkiego nie będę robił. Robię jakiś mały ten domek. Po co taki wielki? Nie będę robił tego domku jakiegoś nie wiadomo jakiego. Zrobię domek, że ładnie wygląda, żebym tam miał łóżko, jakieś, jakąś skrzynkę na przykład na jakieś ważne rzeczy dla mnie. Yy, nie wiem, koło domku gdzieś zrobię magazyn i wywalone. Nie potrzebuję przecież nie wiadomo jakiego domku. Robię mały domek. Czy farmę trzciny muszę zrobić, żebym potrzebował na książki. Jeju, te liście, <laughs> Boże, te pół godziny się będę niszczył to wszystko. Ile już mam na tym? osiem minut. osiem minut już niszczę liście. Ale sobie przynajmniej troszeczkę porozmawiam. Dobra. Eee, co porobię? To pewnie w kolejnym odcinku dopiero <laughs> zacznę robić ten domek. Tak zrobimy. W kolejnym odcinku domek. A w tym odcinku jeszcze pójdę posadzić te drzewa.
Tamta kura, kula, nie kura. Kula mnie kusi, żeby tam do niej pójść. Aha, i jeszcze ludzie. Przepraszam za to, że znowu nie było odcinka wczoraj. E, ale naprawdę <laughs> nie miałem zbyt czasu go nagrać. No to dzisiaj wlatują dwa odcinki. E, skończy się ten challenge. Czyli do końca czerwca i myślę, że cztery razy bądź pięć razy w tygodniu będzie się pojawiał ten Minecraft. Bo jednak dosyć czasochłonne jest nagrywać codzienny odcinek. Czy to nie jest zbyt wymagające, co to włączę nagrywanie. Włączę nagrywanie i jazda, co nie? Tylko chodzi o to, żeby znaleźć ten czas. A wiecie, lato się zbliża. Czasu coraz mniej. Dobra, to sobie wezmę. Jedzenie jeszcze sobie wezmę. Kuroki. I chodźmy posadzić te drzewa. Dobra, tutaj potrzebuję ziemię. Ziemia, ziemia, ziemia. Tutaj. Gdzie ja będę miał te sadzonki? Tutaj, sadzonka akacji. Tu już wszystko ładnie wyrosło. Tutaj też. Tam będę musiał posadzić. Okej. Ale się też farma będzie rozrastać. Tych drzew. W ogóle muszę je na bieżąco ścinać, bo żebym potem miał dużo drzewa. Dobra. Zróbmy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy tak. Dobra.
Dwa steki zużyję na to. Jak nie więcej. Dobra. Zużyję równo dwa steki. <laughs> Normalnie wyliczone, calculated. Dlaczego ja potrzebuję? Aha. Czego ja potrzebuję? Cobblestone'a. Wrrr. Cobblestone. Dobra. Tu są te. Tu są te. Potrzebuję takich osiem. osiem, cztery, osiem. dwanaście, szesnaście. Idealnie, tyle szesnaście potrzebuję. Gdzie ja zostawiłem? Nie wziąłem tych... A Boże. Nie wziąłem sadzonek brzozy. Ech. Ale żem jest udany. Dobra, tutaj już się robi noc. Zostawię gdzieś tutaj ta chlupka. Slime gdzieś się zrespił? Najwidoczniej tak. Mamy zejście, co nie? Mamy zejście, no tak. Dobra, idę spać. Pyk. Wow! Dobra. Idę posadzić te drzewa. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. Tutaj sobie posadzimy brzozę. A tutaj akację i wykonane kolejne zadanie.
Dobra. Tutaj tniemy sosnę. Jeszcze będę się musiał przejść do tej, do sali z zadaniami, żeby odznaczyć zadanie z drzewami. Potem zapomnę. Dobra. Okej. Tutaj już troszeczkę spada tych sadzonek. Też. Dobra, tutaj muszę posadzić te i te. Czyli drzewo muszę wsadzić tutaj. Tutaj to. Idealnie sześć drzew jest. sześć rodzajów drzew. szesnaście idealnie wystarczy mi w skrzynce na każde, każdy rodzaj drzewa. O, fajnie będzie. Spoko. Dobra. E, tutaj zwykłe drzewo, zwykłe drzewo. Sosna, sosna. Drzewo tropikalne i drzewo tropikalne. Dobra. Sadźmy to. <clears throat> Tutaj tyle. I tyle. Gdzie to co ja chciałem zrobić? Odłożyć to. Iść do sali z zadaniami. I odznaczyć to z drzewami. Próbowałem. Yy, odwieźć yy, wyspę z świątynną pustynią. Yy, nie. Gdzieś tutaj był. Posadź co najmniej pięć rodzajów drzewa. Drewna. Dobra. Pokój enchantowania. Stwórz pokój alchemiczny. Upiecz trzy steki ziemniaków. Stwórz trzydzieści dwa ciasta. To z ziemniakami dam radę zrobić. Skocz w otchłań. Skoczyłem. Eee, <laughs> skoczyłem w otchłań. Eee, jakie głupie. Skoczyłem w otchłań. Czyli skoro skoczyłem w otchłań, to mogę tutaj odznaczyć to. Skocz w otchłań. Eee, już typie się potworów. No, no raczej nie wiem, czy to wykonałem. Stwórz pięć pułapek na zombie.
Dobra. Co ja chciałbym zrobić? Aha, wiem, co już chciałem ludzie zrobić. Chciałem przede wszystkim to pozbierać, to wszystko, co mam tutaj na tym, na moim polu. To jeszcze na odcinku zrobię. Porozmawiam sobie trochę. Właśnie, co zamierzam po Minecrafcie zrobić. Zamierzam przede wszystkim e, nagrać e, przegląd wcześniejszych wersji. O Boże, ile tego stworzyłem. Przypadek. Jezus, ale się rypłem. Ale się rypłem, ale dobra, dobrze, że te dynie nie są tak w ogóle potrzebne. No to niech tu rośnie. Tutaj mamy ogromne pole. Ogromne, ogromne pole e, pszenicy. Jezu, zapomniałem nazwy <laughs> przez chwilę. E, pa, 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 pa. Za niedługo również postaram się nagrać kolejny odcinek z fleszy smoków mołotowów. E, dalej na mapie Mirage, ale po stronie antyterrorystów. I będę pracował nad mapą, map, mapą nad Inferno po stronie terrorystów, a potem po, po stronie antyterrorystów. Że w sensie po stronie terrorystów zwykle te smoki są bardziej przydatne. W większości tak bywa, że te smoki, jest ich więcej. Po prostu. Jakieś taktyczne smoki, T P i T D. To już urosły? Jezus Maria, rosną szybko te arbuzy. Te arbuzy są słabą strasznie e, rzeczą do pożywienia. W realnym życiu też tak jest, że w sumie <laughs> się zbytnio nie najesz, bardziej zjesz to i ci się przestanie pić chcieć. Jej, tutaj jeszcze trochę. Ciekawe, ile mi zostanie, ile mi zostanie nasion. I tak czuję, że może mi dużo zostać.
Yy, dobrze. Jeszcze trochę tego pola. Jeszcze trochę. Czemu jest tyle, tyle tych nasion z tego zawsze? Z trzy razy więcej nasion niż, albo dwa razy więcej nasion niż pszenicy. Dobra. Zrobione. Miejsce na nasiona? O, standardowo, że nie mam. Pyk, pyk, pyk. Cyk, dobra. Tutaj zostawiam pszenicę, którą za chwilę trzeba będzie przerobić w chleb, ale to później. O, już pięćdziesiąty level mam, nie ogarnąłem. Ziemniorek, jeszcze zrobię, jeszcze pozbieram marchewki. Czy, e, będę to wszystko zbierał do momentu, kiedy po prostu nie zapomnę tej podwójnej skrzynki, bo nie ma sensu więcej zbierać. Gdzie jakbyś, jakbym tylko z kumplem grał taką seryjkę, wiecie, multiplayer z kimś na tej mapce, no to by było fajnie, tak, taką farmę dużo mieć. Spoko by było. A teraz tutaj muszę troszeczkę jeszcze zrobić grządek tak zwanych. Ale jeszcze muszę stworzyć farmę. Czego to ja muszę stworzyć jeszcze tutaj farmę? Czasów mam. Eee, dyni, arbuzów, pszenicy, marchewek i ziemniaków. I kaktusów mam. To wszystko mam. Brodawek mi brakuje. Trzciny, buraków, grzybów. Brodawek już chyba mówiłem. Czyli no, no dosyć dużo jeszcze rzeczy brakuje. Sadzenia. Z tego tylko to sadzi. Jeść. Czy no co robi?
Ale się przyknąłem. <laughs> Nic nie mówię. Szybko to trzeba posadzić. Szybko, szybko. Raz, dwa to powinno. A nie. Pierdzielanie się. Nie. Dobra. Tak poszedł. E, marchewek. Z takiego pola będziemy. Zastanawiam mnie to. Cyk, cyk, cyk. I zostało nam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawie siedem staków. Dobra, rozłożymy to wszystko tutaj. Okej, teraz ziemniaki. No ziemniaków też dużo mam. O, nawet wychodzą z tego te. Trujące ziemniaki, nawet nie wiedziałem. Mogą wylecieć tak z tego. Trujący ziemniak. Wiem, że trujące ziemniaki zawsze wylatywały z zombiaków, ale z tego to nie wiedziałem, że wylatują. Zawsze jak sadziłem ziemniaki, to te e, nie wylatywały, to zgnite czy tam trujące. Trujące ziemniaki. O. Można coś z nich zrobić? Nawet nie wiem. Trującego ziemniaka. Pewnie coś można. Na pewno coś można. Posadźmy szybko, szybko. Ile w ogóle już mam odcinek? dwadzieścia siedem minut, ludzie. dwadzieścia siedem minut na odcinku. Jest długo, długo. Kolejny będzie krótszy. <laughs> Kolejny będzie krótszy.
<clears throat> No dobra. Szybko raz, dwa. Pyk, ziemniaki tutaj wsadzamy. Pytanie, ile sobie zostawić tak? Dwa miejsca sobie zostawię na te trujące ziemniaki. Dobra ludzie, ja was żegnam w tym odcinku. Na razie, cześć, pa.